Nie wiem, czy ta prawdziwa polska piłka ma jakąś przyszłość, ale freestyle, technika, umiejętności, gibkość, zwinność plus bawienie publiczności, bo przecież to jest też najważniejsze, bo piłka to jest show, a freestyle to też jest właśnie show i to, czego można się nauczyć w tej dyscyplinie futbolu, to jest chyba tak naprawdę najpiękniejsze. A więc bawcie się w to, naprawdę warto.
Kochani, zachęcam wszystkich do uprawiania freestyle football. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Wiem, że proste triki można zrobić po kilku godzinach, po kilku dniach już naprawdę niezłe rzeczy.